Roman Kondów, rolnik z Podkarpacia, y, y, powiat przemyski, gmina Stubno. Y, dzisiejsza konferencja miała taki cel, żeby zaapelować do wszystkich rolników i do naszych włodarzy, naszych rządzących, że nas bardzo źle potraktowano. To, co nam było obiecane, te wszystkie dopłaty, te osiemset dwadzieścia pięć złotych od pierwszego grudnia do piętnastego kwietnia, od piętnastego kwietnia do piętnastego maja, dwa tysiące dwieście i teraz ostatnia dopłata to trzy tysiące. To jest jakiś wielki absurd i bezsensowne, nie wiem, jak to można określić, zlekceważenie nas. Nic do tej pory zostało jeszcze nie wdrożone, a na domiar tej sytuacji zostały wprowadzone nowe wnioski, o, jeśli chodzi o dopłaty do zboża, bo weszła gryka i wszystko zostało anulowane, nowe wnioski rolnicy muszą składać. To jest jeden, jedna sytuacja.
Proszę, proszę, proszę pana, ja chciałem, chciałem zapytać, jak teraz w ogóle wygląda sytuacja rolników na Podkarpaciu?
Tak.
Chodzi mi o skupy, skupy zbóż. Czy zboże, jakie są ceny, czy, czy zboże można, można sprzedać?
Te... Już panu mówię, już, już.
Bo na przykład minister twierdzi, że nie ma problemu ze sprzedażą.
No wie pan, no nie ma problemu, jak sprzeda pan za jedną trzecią ceny, powiem tak krótko. Jeśli zboże na żniwa w ubiegłym roku kosztowało tysiąc siedemset do tysiąc sześćset złotych, pan minister na spotkaniu w Łańcucie powiedział, żeby go przytrzymywać, bo będzie jeszcze droższe. Rolnicy komu mają ufać, jak nie rządzącym naszym włodarzom, którzy sobie mają danych analityków pod sobą i tak dalej, i tak dalej. Oni wiedzą najlepiej. No, zwykły rolnik zajmuje się gospodarką, ale w tym, w tej dobie czasu to widocznie musi być i też analitykiem, żeby przewidzieć sytuację ekstremalną, gdzie zboże tak staniało. A na dzień dzisiejszy zboże konsumpcyjne jest skupowane po sześćset trzydzieści złotych. To niech sobie pan porówna, jaka to jest po prostu ponad sto dwadzieścia pięć procent spadło to zboże. Ja to wielokrotnie pod, pod, po, po, powtarzałem, jak byliśmy w, w Dubiecku, to czemu produkty mączne nie staniały, czego mąka nie staniała, czego nie staniała chleb, bułki, przetwory takie jak makarony, to wszystko utrzymuje cenę. Na domiar tej sytuacji mleko, które kosztowało w granicach trzech złotych, na dzień dzisiejszy skupują podmioty go w granicach dwóch złotych, złoty osiemdziesiąt. To proszę sobie to wyobrazić, jaki to jest spadek, ale jeśli chodzi o koszty, tak samo odnośnie mleka, wiadomo, zużywa się energię elektryczną, i woda, wszystko poszło do góry, I, a my, nasze produkty idą do dołu. Także bardzo też ma, tutaj mleczarze, którzy mają krowy, są też do tyłu. Nie tylko chodzi cały czas, jak to się mówi, o produkty zbożowe, ale też i mączne. I teraz jeszcze sytuacja odnośnie owoców miękkich, tak zwanej truskawki, która na dzień dzisiejszy na przed całej sytuacji początkowej kosztuje w granicach dziesięciu do ośmiu złotych.
Jeden z działaczy rolniczych Użył takiego stwierdzenia, kto rozsądny wierzy politykom. Zapytam trochę prowokacyjnie, czy tysiąc pięćset, tysiąc siedemset złotych podczas żniw to było za mało?
Nie. Moim zdaniem to była bardzo opłacalna cena i taka cena by była dobra i rolnicy by sprzedali nawet w granicach tysiąc pięćset złotych. Tylko po prostu te produkty, te, po, po, co byśmy mieli nawozy do produkcji podrożały o mówię czterysta do trzysta procent. Proszę sobie wyobrazić, jeśli saletra kosztowała w granicach dziewięćset złotych, a y, myśmy kupowali ich w jesieni po cztery tysiące osiemset złotych, jakie to jest przełożenie? To jest czterysta procent praktycznie zdrożała. No to to jest bardzo dużo. Proszę pana, a zboże tyle nie zdrożało. Zboże na domiar tej całej sytuacji, gdzie zainwestowaliśmy tak wysokie pieniążki w zboże, y, wieloskładnik, czyli polifoska, która cztery tysiące czterysta kosztowała, dzisiaj staniała, powiem pokrótce, nie będę nic mówił, staniała na trzy tysiące czterysta. Saletra jak najbardziej, z cztery tysiące osiemset staniała w granicach tysiąc sześćset złotych. Ale to się dalej nie przekłada, bo dzisiaj saletry nikt nie używa. Zboża zostały już podsilone, są facy na nalewania ziarniaków, także azotu się już nie stosuje, dlatego staniały. Ale wieloskładniki, które będą potrzebne do, za, po, po, do siewów przyszłościowych, czyli do rzepaku, do ozimin, są dalej w wysokiej cenie. Mówię, nie mielibyśmy do nikogo pretensji. Możemy zboże sprzedać nawet pod osiemset złotych. Tylko jedynie niech wszystkie te środki do produkcji stanieją na tych samych zasadach. Skoro zboże staniało do osiemset, to niech polifoska stanieje do tysiąc czterysta złotych, a saletra amonowa czy, czy mocznik nie stanieją w granicach tysiąca złotych. I jesteśmy w stanie to produkować, jest to dla nas wtedy opłacalne, nie mamy przeciwko się jak, jak stawiać, w porządku wszystko, ale w tym momencie zostaliśmy tak poszkodowani, że nie ma to przełożenia na nasze wszystkie koszty, które ponieśliśmy. Jeszcze na domiar sytuacji podrożały tak samo i produkty odnośnie ochrony roślin, czyli pestycydy, herbicydy, insektycydy, to wszystko zostało dwadzieścia pięć procent poszło do góry. Nie wiem, czy to zostało fikcyjnie zrobione, czy to realnie zostało przełożone na tą sytuację. No nie wiem, ciężko mi to określić, bo to wszystko jest też sprowadzane z krajów Dalekiego Wschodu, czyli z Chin i jak sytuacja tam miała na miejsce, była ta pandemia, to może to podrożało. W tym momencie nie ma pandemii, także powinno być to wszystko tańsze, ale niestety płacimy za wszystko bardzo drogo i jest bardzo źle i boimy się tego, że my tego nie sprzedamy w żniwa. To jest nasza największa bolączka i dlatego protestujemy i siódmego do wszystkich rolników apeluję, żeby przyjechali do nas i nas wspierali, bo to jest ostatni gwizdek, ostatnia deska ratunku, żeby nasi rządzący zobaczyli, w jakiej sytuacji nas postawili. Bardzo ciężkiej, ekstremalnej, żebyśmy mogli dalej egzystować. My tworzymy to bezpieczeństwo gospodarcze, rolnicze. My tą, o tej zdrowej żywności zawsze rozmawiamy, że, że my to mamy wszystko pielęgnować i dbać. Jak najbardziej. Nie, nie sugerujmy się, że Ukraina nas wyżywi. Jak to będzie sytuacja wojny jeszcze trwała nie wiadomo ile, jak długo, to przecież my musimy zabezpieczyć. Nasi polscy rolnicy muszą utrzymać naszego konsumenta, muszą go żywić, muszą mu sprawiać takie warunki, żeby nie chodził, nie, nie, nie importował z zagranicy, tylko powinniśmy sami być wystarczalni. Dlatego zainwestowaliśmy takie środki wielkie finansowe w sprzęt. Jak to kolega wspomniał, przecież nie będziemy koniem w polu orać czy bronować. Po to mamy sprzęt, żebyśmy efektywni byli, różne innowacje wprowadzamy, żeby to było ekonomiczne, żeby to się przekładało też na nasze finanse.
Y, z- Wspomniał pan tutaj o tym proteście właśnie, y, który został przed chwilą zapowiedziany. Czy możemy mówić coś o frekwencji w tej chwili? Y, Ile spodziewamy się, nie wiem, maszyn?
No wie pan, ciężko mi... Ja po prostu będę taki...
Jaki charakter będzie miał ten protest?
Znaczy apelujemy do wszystkich rolników, jak sobie nie byli, niech, niech przyjeżdżają, charakter będzie, będą i ciągniki, będą i samochody, ale to będzie na przejściu chyba raczej takim y, drogowym, także no, będzie wszystko dobrze. Mi się wydaje, tylko apeluję, żeby, żeby, żeby nas rządzący zauważyli, że mamy bardzo ciężką sytuację w rolnictwie. Nie jest to po prostu, żeby utrudnić społeczeństwu życie na drodze publicznej, jakoś potraf- będziemy się chcieli dostosować, żeby wszystkim płynność jakąś tam umożliwić, ale chcemy, żeby media to przekazały dalej w eter, żeby nasza władza zobaczyła, że źle robi. Jeden minister odszedł, drugi przyszedł, obiecał, że głowa mu spadnie, jeśli to nie, nie dotrzyma. Widocznie nie dotrzymał, nie wiem, jak on z tego wybrnie teraz, jaką tą swoją głowę, w jakim kierunku da, żeby to wszystko miało lepsze przełożenie na rolnictwo. Ale widzę to negatywnie i nie widzę tu perspektyw lepszego jutra. Tak to powiem pokrótce. Dziękuję ślicznie, kłaniam się.
Dziękuję.